Yeah.
Witam was bardzo serdecznie, jestem Polski Zbychu, a to jest kolejny odcinek, chyba szósty. Jak wiecie, już jest Minecraft 1.3.1 i skasowały mi się wszystkie światy, lol.pl. Dobra, stworzymy sobie nowy świat. Dobrze, tutaj więcej opcji, skrzynia bonusowa, gotowe, gotowe, a nie, jeszcze tu. Dobra, gotowe, stwórz nowy świat. I chyba będzie mi widać skina, jakby to, ale chyba, nie wiem. Sorry, a to moje krzesło tak... <laughs> Nie wiem, co to jest za odgłos. Co to? What the fucking bitch? To chyba była ta skrzynia bonusowa i się rozbiła. No, chyba. Bo takiej temki by... Nie, kurde. Sorry, myślałem, że mi się ten... Jaki mamy pokojowy, łatwy. No, widać mojego skina. O, ale mamy fajny teren. Zima? Normalne? I dżungla. Ale fajnie. Patrz, drzewo zimowo-dżunglowe. Haha, ale fajne. Dobrze. Robimy crafting table. Table, dobrze. Hobby. Dobrze. Hobby, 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 okej. Tu będzie kopalnia, którym te... Wombo combo. O lol, mogę sobie wziąć hardyk. <gasps> O! Kakao owiec. Kakao owiec. Kakaowiec. Co? Ja nie wiem, co to jest kakaowiec. Ale nie wiem, do czego to służy, nie pamiętam. Muszę sobie przypomnieć. A to jest chocobos? Nie, ziarno kakaowe. Nie wiem. Może do jedzenia? Nie wiem. Nie wiem, do czego to służy. Tam jest znowu. O, świnie są, to dobrze. Będzie to do żarcia. O, ale dużo tych kakaowców. Muszę sobie wziąć. Skaczaj, skaczaj, dawaj. Skaczaj. Chyba mnie dobrze słychać. A jak nie, to będę od nowa nagrywać. Haha. A wiecie, że ja mam nowe intro? Intro mam nowe. Zrobiłem sobie sam. Musiałem popatrzeć na innych let's playerowców. Grzybyki grzybowe. Wow, myślałem, że to drzewo. What the ale góra. Ej, gdzie mój crafting table?
Zgubiłem mój crafting table. Tablet, tablety. Gdzie jesteś, tablet? Nie. Mój tablet zginął. Zobaczę, czy to jest do jedzenia. Nie, to nie jest do jedzenia. Szukamy craftinga table. Nie, dobra. To sobie stworzę nowy już. Dobra, kopiemy. Dobra, gdzie my tu możemy kopać? No, o, tam idziemy. Ale czanki mi się nie zrobiły. Uuu, jaskinia. Uuu, szkielet. Dobrze. Tu idę se kopać, tu będzie mój nowy dom. Tu jeszcze z dirta sobie zrobię. Żeby było ładnie. Dobrze, może być takie coś. Dobra. Raz, dwa. Tu będą drzwi. O, chlebek, muszę się najeść chlebeka. Hub, hub. Dobrze. Już 3 minuty nagrywam. LOL.pl. Jutro sobie kupuję nowy sprzęt. Więc będzie fajnie. Juhu. Chyba mnie dobrze słychać, ale nie wiem. Będzie 3 na 3. Jak jest? Dobry. O, dirt. Dirt tu jest. Wykopię tego dirta i postawię coś innego. Raz, dwa. One, two. What the fuck? To what the fuck? What the fuck? Jak mnie coś zabije, <clears throat> to będzie mieć <clears throat> przesrane. Patrz, gdzie mam kudaza. Ha, jaki fajny kudaz. Uhu. Znaczy, taki tam, takie coś. To moja ręka. Bez skojarzeń. 4, ja tu zrobiłem 4, a tu raz, dwa, trzy, dobra. Jestem dobry. 10 minut i kończę. Nie mam czasu na razie na nagrywanie, bo muszę iść gdzieś. Gdzieś. No gdzieś muszę iść. No jaki lol! Za chwilę... O ja jebie. To był creeper pospolity. <laughs> Dobrze. Idę kopać domek. Idę kopać domek, ek, ek. Dobra, idę kopać domek. Dobrze. Dobrze, tyle powinno starczyć. O, zaraz sobie beknę chamsko. O, ja bym teraz kulki przed chwilą. Dobra, zobaczę, ile jeszcze nagrywa. O Boże. <clears throat> 5 minut. Na to muszę się schować. Muszę się to schować. No nie, na pewno mnie słychać.
Domek malutki i będzie podprawie. Pamięta. Ty, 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 ty. I puszczę jakąś muzyczkę w tle. Yo. Jakąś fajną, stalowa rura B56. Ciężko było ją wnieść. <laughs> O kurde. Albo nie wiem co. Bo disco polo jakaś. Bania u cygana, bania u cygana, he, bania u cygana do rana. <laughs> Dobrze. Będzie ładnie. Dobra, na razie sobie zrobię. O nie, zapomniałem mojego craftinga table. A ja mam cheaty, ja mam Notusa. <laughs> Nie, dobra, nie mam Notusa. Notusa. Notus to jest... Są wszystkie haki najlepsze. Nie wiem, chyba tak. O Boże, zrobiłem dziurę. Dziurkę zrobiłem. Otwórz okienko. Nie, jak to było? Otwórz okienko. Otwórz okienko. Otwórz okienko. To był kurwa zły pomysł, Maciek. <laughs> Dobrze. Zaraz będzie ukończ... No nie, no kurde! Szyf kurde. No zapomniałem, że nie mam przeklinać. Jak będę przeklinał, to będę mówić pi. No kurbi! Ja jebę. Kurde mać. Kurde, jakiś pojebany gravel. Kurde. Jaki ja jebie tej gravel. Kurde. Fajny grabel. Grabel powiedziałem teraz. Ale Boże święty. Jak ja nie cierpię tego śmierdzącego gravela. Jest taki, no bo przyda mi się do drugi. Do mojego miasta. Polecam, podam wam link taki fajny w opisie. Polecam ten filmik. Aha, i polecam mojego kolegę thewikox.pl. Bardzo fajny koleś, bardzo. Bardzo go lubię. Teraz taki fajny filmik, ten, co jedzie taki ten samochód i tam gościu krzyczy fuzroda i ten gość, i ten samochód się ten tak gleba. No, ile już my nagrywamy? 8 minut, jeszcze 2 minutki, albo już jedna.
Okej. Dobra, mamy jakiś tam pociąg, dom. Co ja mówię dzisiaj? Fus Roda! Taki. Dobra. No i będzie nowe intro. Będzie nowe intro, intro, intro. Fus Roda. Dobra. Tutaj. Dobra, to by było na koniec. Pamiętajcie. Dawajcie żółty magiczny guziczek. Nara.